Chciałabym, zapro- zaproszę Was już teraz do obejrzenia zaproszenia na mój live, a live będzie w temacie diagnostyka w pracy terapeutycznej, pracy z ciałem. Mam nadzieję, że to dla Was będzie ciekawe. Dla mnie jest bardzo ciekawe, od czego właściwie, od czego właściwie zaczynam każde pierwsze spotkanie z, z moim klientem i z czym moi klienci mają kłopot, jak do mnie trafiają, bo moi klienci trafiają do mnie najczęściej będąc już u innych terapeutów i często ta diagnostyka jest pomijana po prostu i ich problemy przez to właśnie nie są rozwiązywane. Więc y, chciałabym w tym wąziutkim, bardzo wąziutkim temacie y, się, się poruszać i Wam opowiedzieć i Was spytać, jak Wy, jak Wy postrzegacie ten temat. Czy, czy dla Was diagnostyka, wywiad jest wystarczający, w jakich obszarach nie jest wystarczający, czego potrzebujecie jako klienci, pacjenci od osób takich jak ja, masażystów, fizjoterapeutów, psychoterapeutów, może od duli, czego potrzebujecie, jaki wywiad z Wami zrobić, żeby, żeby dokopać się do Waszego problemu i żeby zobaczyć nie tylko objaw, ale żeby zobaczyć, jaki to jest problem. Kończę, kochani, bo wjeżdża mój obiad. Buziaki, smacznego. Wam też życzę i sobie.